Filmik powstał w dwa tysiące piętnastym roku i po pierdzielonych czterech latach YouTube mi go usunął z kanału. Dobrze, że mam na kompie te skarby, bo inaczej byłoby kepawo. Wkurwiłam się, nie powiem. To było jeszcze za czasów, kiedy miałam dramę z Banshee. Od razu mówię, że film powstał w celach humorystycznych i nie ma nikogo na celu obrazić. Buziaczki kochani i miłego oglądanka. Aha, i niebawem pojawią się na kanale Siarkowe Syrenki i będzie premiera. Serduszka kochane, jeszcze jedno. Nie pytajcie, kiedy syrenki będą, to będą. Dziękuję za uwagę i miłego oglądania mojej dzióbki.
Patty, posłuchaj.
And I need you to tell me the truth now.
Kocham cię nad życie.
Did you know that Hope was in Aspen looking for me?
To nie tak jak myślisz,
Did you know that she was in that gondola, trapped, watching us getting married on that mountain?
że ja kocham Banshee. Ja nią gardzę jak gnoja.
Did you have anything to do with that?
Kocham cię, Patty.
You can't let it go, can you, Hope?
Zadowolona kurwa jesteś.
No, I just want the truth,
Nie, Patty, posłuchaj.
Nie, to ty kurwa posłuchaj, jeżeli jeszcze raz ruszysz mojego Justina, wytnę ci te wały tłuszczu i zrobię z nich słoninę dla sikorek.
Steffi. No, you don't. You don't want the truth. You want confirmation of a theory that your mom cooked up and fed to you.
A potem mnie nimi poczęstujesz, Patty?
So does that mean you didn't have anything to do with what happened to Hope on the gondola?
Justin. Już wolę, aby sikorki poumierały od tej toksycznej słoniny.
When we flew to Aspen, I had no idea Hope was following us. You found out I was there,
Ale ja nie jestem toksyczna.
Czy ja kurwa powiedziałam, że możesz coś powiedzieć?
didn't you? Did you, did you call me? Did you leave a message?
Czekaj na swoją kolej, grubasie, ty na serio chcesz stracić te twoje fałdy tłuszczu i cycki.
How would I know this, and why would I even care? I was with the man that I love. We were together, and that's all that mattered to me.
Justin jest mój żmijo.
Hope, I really think you need to ask yourself, why are you doing this to us?
I czy tego kurwa chcesz czy nie? Wykastruję cię z cycków i przerobię na słoninę i niech się ptaki trują.
This isn't fair to Liam, and this certainly is not fair to me.
No to będzie beka.
Steffi, did you plan on getting married when you went to Aspen? Oh my God, I wasn't making any plans.
Beka kurwa z czego? Z tego, że biedne ptaszki umierają po zjedzeniu ciebie, kurwa czy ty w ogóle myślisz, ja pierdolę, jaka ty nie kumata jesteś.
I was enjoying the moment, and so was Liam. Look, I, I know this hurts you. Liam went up there to meet me.
Ty mówisz, że ja nie kumata jestem, co? Wiesz,
Somehow,
że ja jestem gwiazdą YouTube'a, nie?
didn't you? You were desperate.
Zawsze mnie przezywasz.
Your relationship with Liam was on the line, so you did whatever you could to keep me from getting to the top of Ajax.
Zawsze mnie gnębisz. Patty, czy nie możemy zostać najlepszymi best friendami?
So I stopped the gondola?
Kurwa chyba wpadłam w fazę ekstazy, a, a zaraz dojdę, ja pierdolę kurwa mać, nie, to nie jest prawda.
How in the world could I do that? Liam, can't you see how insane this is? Insane! Yeah, it is, but that's exactly what happened.
Tak, to jest prawda, że jesteś pojebane, Patty.
Okay, so I was on the top of the mountain while you were riding the gondola.
Przepraszam kurwa bardzo, że co? Ja pierdolę, czy ty myślisz, ja nie gwiazdo, że jak ty gruby wielorybie, kurwa mać.
How could I cause that kind of malfunction while I was with Look, Leah, I don't know how she did it.
Justin. Jeżeli chcesz wyjść za tą pojebkę, to od razu mi to powiedz.
I have no idea, but don't you find it incredibly strange that at the exact time and place that you were supposed to meet me, Jeffy shows up with a wedding dress, a minister, a witness, wedding ring.
Ja stąd odejdę i najwyżej zrobi za mnie słoninę dla ptaków. Zastanów się dobrze, bo to może być ostatnie nasze spotkanie. Wiesz, że zawsze chciałam z tobą zrobić filmik na YouTube.
And then the gondola stops so I can't get to the top? Oh, come on, ho.
O, filmik na YouTube powiadasz, ja też mam kanał i też kurwa mogę nagrać z nim filmik z B D S M na przykład.
Gondolas stop all the time. You're a skier. You should know this. Liam, this is by a woman who broke your heart and then changed her mind when she realized you and I were engaged.
Przywiążę ciebie do łóżka i obciągnę ci tak kutacha, że dostaniesz takiego orgazmu, że starczy nam mleczka do kawy na niecałe sto lat.
I realize that you still care for Hope, and I'm, I'm trying to be reasonable and sensitive, but this is going too far.
Później ty będziesz mnie biczował tak, że dostanę krwi z tych ran na cipie i będę tryskała z radości, że mi to robisz.
Okay, all right, okay. Look. Look. I'm not gonna lie to you.
Ja wiem, Patty, że lubisz, jak cię biczuję, ale zrozum, zrozum, że ja czasami też mam dość tego, że ty mi bez przerwy obciągasz.
I did think that I was calling on you. I didn't know why she wanted to see me, but after all that time, I figured I owed her that, and it was strange when you walked up. It surprised me, it surprised me even more when you said you were there right there on the spot.
Patty, ty wiesz, że przez to mam głos jak dziewczyna?
So I am asking you, as my wife, did you know anything about that?
Wysiewasz za mnie testosteron i brzmi jak moja babka Hela.
That she was in trying to meet me?
Teraz koledzy się ze mnie śmieją, jakbym kurwa przechodził mutację, a podczas seksu z tobą brzmi jak jeleń na rykowisku.
Did you, did you find out somehow?
A wiesz, jak brzmi jeleń na rykowisku?
And if you did, look at me.
Jeden czy dwa odcinki z mody na Patimelle są na kanale. Możecie je znaleźć u mnie w filmach, jeżeli jesteście chętni obejrzenia. K C K C K C K C kodeks cywilny was mocno.